Od czego mam zacząć? Racja. Muszę pomalować mój dom na czerwono. Dobrze, że mam do tego specjalną gąbkę. Te ślady wyglądają jak cegły. Będę miał najfajniejszy projekt. Dziewczyny będą zazdrosne. Jeszcze tylko trochę. Super. Zobaczcie jak! Mój dom jest tak idealny jak ja. O, zupełnie zapomniałem o dodatkach. Tak jak w mojej grze. Zamierzam udekorować mój dom trawą. Chwileczkę, okrągłe okno? To nie w moim stylu. O wiele lepsze jest kwadratowe. Tutaj będzie drugie okienko. Kilka szczegółów. I mój dom wygląda olśniewająco. To niesamowite. A co z dachem? Nadal jest biały. Nie może taki zostać. Naprawię to z moją piłą łańcuchową. Ale gorąco. Jeszcze nie skończyłem. No, już lepiej. A teraz możemy zrobić jakiś fantazyjny dach. Kolor morskich fal będzie pasował. Okej. Uwaga, zaraz wkroczą do akcji moje karteczki samoprzylepne. Co tam mówicie? Fajny projekt? Jest najlepszy. Pozostało tylko dorobić latarnię i komin na dachu. Przedstawiam wam dom moich marzeń. Wow, Ken się postarał. Ja też będę musiała coś wymyślić. Przede wszystkim będę potrzebowała stroju artystki. Jak wyglądam? Ojej, jaki kolor powinnam wybrać? Ten odcień jest lepszy. Do dzieła, Barbie. Świetnie. Teraz musimy pomalować okna. Namaluję na nich serduszka. O, takie słodziutkie. Cudownie. Chcę, żeby dach był w tym samym kolorze. Będzie w paseczki. Jak mi się to podoba. Ale czegoś tu brakuje. Czas udekorować teren. Wybieram strój ogrodniczki. Niech tu rośnie bluszcz. Muszę go tylko podlać.
Tadam! Ale piękne kwiaty. Teraz zawsze będę mieć świeży zapach na mojej posesji. Fajnie mi to wyszło. Ale dach jest troszkę taki jakiś za skromny. Mój profil będzie centralnym elementem wystroju. O nie! Wszystko w porządku. Nic mi nie jest. Szkoda tylko, że mój strój się pobrudził. Ale mój dom wygląda świetnie. Świetnie, nie rozśmieszaj mnie. Zaraz pokażę ci, co oznacza to słowo. Dom musi być czarny i ognioodporny, tak aby przestraszyć wrogów. Przecież ona go spali! A, kryć się! O mój Boże! Wow! No i co? Od razu lepiej. Gdzie moja księga zaklęć? Przecież nie będę sama wszystkiego robić. Przywoływanie zombie. Do mnie, sługi ciemności. Kto mnie wzywał? Już idę, moja pani. Jakie są twoje rozkazy, Wednesday? Załóż kask ochronny, będziesz dekorować dom. Dziękuję za troskę o pani, mówisz masz. Moje ręce nie trzymały wiertarki od wieków. Tu będą świeczniki. Jak myślisz, moja pani, mam tu wstawić okno? Bardziej na lewo. Tu? Super. Rozumiem. Gotowe. Świetnie ci poszło. Możesz zjeść żelkowe oko. Dziękuję, uwielbiam je. Mniam. Czas ożywić mój dom i dodać nietoperze. Śmiało, udekorujcie te ściany. Niesamowite, podoba mi się. Pora włączyć światło. O tak, dzięki, rączko. Świetny pomysł. Mój dom jest najlepszy. Ta zielona trawa jest taka paskudna. Muszę ozdobić działkę z moim eliksirem. No, od razu lepiej. Zgniła ziemia, uschnięte drzewa i cmentarz z grobami przodków. Co może być lepszego?
Idealnie. Ostatnim akcentem jest ścieżka ozdobiona świecami. No, teraz jestem zadowolona. Czy to prawdziwe groby? Wow! Osobom postronnym wstęp wzbroniony. Pomocy! Ken, przestraszyłeś mnie! Przepraszam, nie chciałem, to wszystko przez Wednesday. Idę na moją działkę. On jest taki zabawny. Ten wystrój jest zbyt przerażający i ponury. Wymyślę coś innego. O, wiem! Niech tu będzie piasek. Jest miękki i przytulny, a tego właśnie potrzebuję na mojej działce. Pobiegnę jeszcze za jednym wiaderkiem i jeszcze jednym. Wow, cudownie! Teraz musimy wybrać drzewa. To nie to, to też nie to. Może palmy? Wow, świetnie! Brakuje tylko leżaka. No i oczywiście pasującego stroju. No i jak wam się podoba? Myślę, że wyglądam idealnie. Palmo, poczęstujesz mnie kokosem? Dziękuję. Pachnie bosko. Uwielbiam mleko kokosowe. Pyszności. A no tak, zapomniałam o ogrodzeniu. Różowy kolor będzie idealny. Teraz mogę się zrelaksować. Jestem zachwycona. Wow, no niezły design. Też chcę udekorować moją działkę. Gdzie mój kilof? Do dzieła. Ale super! Ojej, a co to? Co ty robisz na moim terenie? Aaaa! Chwileczkę. Aj! A, to nic strasznego! Ej, owieczko, chodź tutaj. Daj spokój, nie bój się. To twój nowy przyjaciel. Dbajcie o siebie nawzajem. Kurczę, krzak jest taki zarośnięty, muszę go przyciąć. Dobrze, że mam sekator. Świetna robota. Muszę tylko zrobić ogrodzenie, żeby przyjaciele z grobów Wednesday mi nie przeszkadzali. Aj! Nie mogę się do niego przyzwyczaić. Dałem z siebie wszystko. Z radości aż chcę się tańczyć. Wednesday, co z tobą? Może potańczymy? Mam świetny pomysł. Czas udekorować mój dom w środku. Magiczne oko? Posprzątaj. Spraw, by wszystko białe zmieniło się w czarne.
Brawo. Wracaj do pudełka. Przydałyby się portrety krewnych. Matka, ojciec, wujek i brat. Ale czegoś tu brakuje. No tak, zapomniałam o rączce. Tymi pazurami nakarmię jej ego, a dla siebie zrobię skrzynię, w której schowam księgę zaklęć. Te oto czaszki nadadzą nastrój rytuałom. Brakuje tylko szafki nocnej w rogu z lampą. Postawię ją tutaj. Fajna lampa, co? To prawdziwa łapa dinozaura. Wzywam pająki. Zróbcie sieć na ścianie. Światło. Brawo. Niewygodnie jest tak siedzieć. Miękka pówka mi nie zaszkodzi. No, teraz jestem zadowolona. Wow, Wednesday już udekorowała swoją chatę w środku, a co ze mną? Do dzieła, Ken. Uwielbiam kolor biały, ale to już przesada. To nie przejdzie. Trzeba pomalować ściany. Zacznę od koloru niebieskiego. Doda energii i będzie się dobrze komponować z brązem i oczywiście zielenią. Wow! No to jest świetne! Rewelka! To jest mega fajne! Ale podłoga jest nadal twarda. Muszę położyć na niej coś miękkiego i przyjemnego. Ekstra! Jeszcze sofa. Nie no, lepiej ją przesunę, tak żeby było symetrycznie. Oparcia. Barbie będzie zachwycona, kiedy mnie odwiedzi. W rogu będzie stolik. A na ścianie półki. No co za świetny pomysł. Teraz mam miejsce na moją kolekcję. Światło? Kilka lampek stworzy przytulną atmosferę i ciepło w moim domu. No to się nazywa styl. Miło jest wypić filiżankę kawy w takim domku.
Ojej, wszyscy już umeblowali swoje domy, a ja jeszcze nie. Muszę to natychmiast naprawić. Wiem, będę potrzebować tego puszystego różowego dywanu. Oszaleją, gdy się dowiedzą, co wymyśliłam. Kilka ruchów nożyczkami i ściany będą pokryte tymi mięciutkimi paskami. Z ich pomocą zrobię naprawdę fajny wzorek. Gotowe. Ale ekstra to wygląda. Ken, możesz mi przynieść ten stolik? Jasne, Barbie. Dla ciebie wszystko. O kurczę, jaki ciężki. To znaczy lekki. Dziękuję, świetnie ci poszło. Wow, no nie ma za co, polecam się. Centralnym punktem mojego domku będzie to odlotowe lustro. Witaj, piękna. A, Ken, to znowu ty? Postaw szafę w rogu. Już prawie. W porządku? Idealnie, mój przystojniaku. A oto dywanik w kształcie serca. A na nim stanie moja różowa pufa, tak aby wygodniej było mi siedzieć. Wow, no jak słodko mi to wyszło. Jestem zachwycona. Postawię jeszcze kilka rzeczy na półeczkach. No i oczywiście kosmetyki na stoliku. Tu będą lakiery, a tu pędzelki. No pięknie. A jeśli włączę światło, to będzie jeszcze piękniej. Teraz mogę zadzwonić do koleżanek. Co to za pyszny zapach? Zaraz się dowiem. La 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 la. Co tam się dzieje? Wow, Ken urządza grilla. Już prawie gotowe, można obracać. Hej, Barbie! Hej, Ken! Dawaj do mnie! Naprawdę? Dziękuję bardzo chętnie. Ten burger jest dla ciebie, smacznego! Dzięki! Wednesday, ty też jesteś zaproszona! Nie dziękuję. Co takiego, rączka? No dobra, wiesz jak mnie przekonać. Ekstra! Pierwsza sąsiedzka impreza! A to twój burger. Naprawdę dobry, starałem się jak mogłem. No i jak? Dziękuję, jest całkiem znośny. Super smacznego, dziewczyny!
Mała Kate pokaże nam zaraz, na co ma ochotę. Wybiera oczywiście pizzę. Pora zaczynać. Wspaniale, świetny wybór, jestem mistrzem pizzy. Przygotuję ciasto na pizzę z najlepszych wyselekcjonowanych składników prosto z Włoch. Rozbijamy jajko, wyrabiamy i voila! Idealne, miękkie niczym poduszka ciasto jest gotowe. Teraz je uformuję. Włoscy kucharze robią to wyłącznie rękami. Kręcę, kręcę. Najważniejsze, żeby nie upuścić ciasta na podłogę. No rozciągaj się! O kurczę, ale szef fajnie to zrobił. Ja też tak chcę. Ups, opuściłam je. Okej, nie wyszło mi z ciastem, ale z gumą na pewno mi wyjdzie. Zrobię z niej świetny spód do pizzy. Muszę tylko przerzuć jak najwięcej gumy. No i nadmucham wielkiego balona. Co to było? To jest specjalna metoda gotowania. Wszystko idzie zgodnie z planem. Lepiej spód do pizzy. Co tam dalej? A teraz zetrę aromatyczny ser. To jak gra na skrzypcach. Okej, ser nie pasuje. Wezmę czekoladę. Zagram czekoladową symfonię dla mojej słodkiej pizzy. Gotowe. A co robi babcia? Babcia kroi pyszne pomidory do mojej pizzy. Pomidory? Nie, no mam coś lepszego. Żelki. Rozłożę je na wierzchu. Idealnie. Zostało tylko upiec. Wkładam pizzę do piekarnika i zapominam o niej na chwilę. Ja też już prawie skończyłam robić pizzę. Posypuję serem, nakładam sałatę i pomidora. Widzicie, co zrobiłam? To pizza w kształcie flagi Włoch. Niech się piecze. A ja kroję super cienkie plasterki salami na moją pizzę. I teraz soczyste pomidorki. Rany boskie, jakie aromatyczne i słodkie pomidory wyhodowałem. Wyciskam sos pomidorowy na spód pizzy. Dokładnie rozsmarowuję. Posypuję serem. I układam plasterki salami. Prawdziwi profesjonaliści robią to w ten sposób. Nie może zabraknąć też listków świeżej bazylii. I do pieca.
Wow, babciu Mandy, wasze pizze wyglądają niesamowicie. Jak pachną. Mała Kate na pewno będzie zachwycona. Mandy, chyba masz jakiś problem ze swoją pizzą. Wygląda nie tak apetycznie jak wcześniej. Ale przecież liczy się smak, prawda? Szef idzie. Wow, szefie, jaka piękna i aromatyczna pizza. Jest idealna. No to co? Przechodzimy do degustacji. Wow, ale pychotki! Co to jest? Jak to może nazywać się pizzą? Brrr, okropność. A to wygląda bardzo ciekawie. Spróbuję. No niezła, ale szału nie ma. A ta? Wow, ser tak się ciągnie. No to ja rozumiem. Prawdziwa pizza prosto z Włoch. Zwycięstwo! Gratulacje, szefie, wygrałeś. Jesteś prawdziwym ekspertem od włoskiej pizzy. A teraz będziemy odkrywać kuchnię chińską. Zobaczmy, na co ma ochotę Kate. Drodzy widzowie, koniecznie napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona kuchnia. O, tym razem chcę chiński makaron. Doskonale, teraz pokażę, czego nauczyłem się od chińskiego mistrza. A macie warzywa. O tak. Gotowe? Teraz wrzucam wszystko na patelnię. Dodaję krewetki i troszkę oleju. Podpalam i smażę. Nie zapominajcie o tym, że jestem przede wszystkim szefem kuchni. Przystojny samuraj to tak tylko przy okazji. Ola Boga, chcesz nas wszystkich spalić? Ani mi się waż, nie pozwolę. A ja! Wszystko pod kontrolą. Co za dzikus z niego. Lepiej ostrożnie ugotuję warzywa i makaron w garnku. Chcę zrobić kolorowy makaron dla mojej małej gwiazdeczki. Chyba już gotowe, spójrzcie na to. Ale czegoś mi brakuje. No właśnie, pałeczek. Zawsze mam je przy sobie. Gotowe. Co ty na to, Mandy? Wiesz co, babciu, to wygląda troszkę nudno. Mam lepszy pomysł. Zaleję wrzątkiem makaron błyskawiczny. No i gotowe. Sekret genialnego dania jest prosty. Ojej, opakowanie się rozerwało. Jakie gorące! Muszę wziąć coś chłodnego. O, lody. Od razu lepiej.
O tak, idealny makaron. Wrzucamy do pudełka. Z wierzchu dodajemy warzywa i krewetki. A teraz potrzebuję chińskich pałeczek bambusowych. Bierzemy wdech i aja! Gotowe. No to i one. Smacznego! Co mam zrobić? Muszę natychmiast coś wymyślić. Wiem, lody. Zrobię z nich makaron. Przepuszczę je przez maszynkę do mielenia. To takie proste. Teraz poleję wszystko karmelem i gotowe. Można podawać. No wow, Mandy, to jest odważne. Wszyscy gotowi? No to pora próbować. Ależ tu ciekawie! A co to ma być? Krewetki? Fuj, nienawidzę owoców morza. Bez nich będzie lepiej. Spróbuję. Jakiś taki dziwny smak. Nie no, nie podoba mi się to. O, a ten makaron wygląda na taki apetyczny i kolorowy. Spróbuję zielonego. Chwileczkę, czy czuję brokuły? O nie, warzywny makaron jest do bani. Cała nadzieja w ostatnim daniu. Aż się boję próbować. Co to jest? No dobra. Wow! To lody z karmelem! Pyszne! Ale fajny pomysł! Mamy zwycięzcę! Zgadza się! Nie ma co się dziwić, Mandy wygrała. Jest najlepsza w kuchni chińskiej. Gratulujemy! A teraz spróbujecie swoich sił w kuchni amerykańskiej. Spójrzmy, co się wydarzy. Kate wybierze coś z propozycji. Przygotujcie się. Będzie to... burger! Nie ma problemu. Widzieliście ten kawałek mięsa? Zajmę się nim w mgnieniu oka. Gołymi rękami zrobię z niego mielone na kotleta. Teraz trzeba to mocno doprawić pieprzem. A teraz moja ulubiona część. Uklepywanie. Muszę mieć idealnie okrągłego kotleta. Oto i on. Teraz na patelnię. Smażę z obu stron do uzyskania chrupkiej skórki.
Yeah!
A to co? Niech pomyślę, jak zrobić idealny okrąg. O, wiem. Wezmę od wnuczki pokrywki od chipsów. Mają idealny kształt. Z ich pomocą uformuję porządnego kotleta. Odłożę to, co niepotrzebne i usmażę na patelni.
Bułeczki muszą być posmarowane keczupem. Właśnie tak. Wspaniale. Układam wszystkie składniki w odpowiedniej kolejności. Gotowe. Chyba o czymś zapomniałam. Racja! Amerykańska flaga. No, burger babci jest gotowy.
No ja mam tu świetną bułkę, teraz ją rozkroję. Poleję sosem barbecue. Nałożę trochę sałaty. Nie będę oszczędzać. Dam cały pęczek. Kładę ogromnego kotleta. A teraz cebula i pomidor. Pokroję je swoim przenikliwym wzrokiem. Mamy to! Wszystko polewam sosem i przykrywam świeżą, miękką bułeczką. Oto najlepszy burger w historii.
Mój jest najlepszy. Co? Wszyscy już zrobili? A ja? Dobra, muszę natychmiast zrobić idealnego burgera. Bułka, sos, sałata, mrożony kotlet. Chwila, to nie pasuje. Gdzie moja ręka człowieka z żelaza? Do dzieła. Zaraz szybko to przygotuję. Idealnie. Teraz potrzebuję sera. Uwielbiam go. Jeden plasterek wystarczy? Na pewno nie wystarczy. Dam więcej. I jeszcze więcej. I jeszcze więcej. Im więcej sera, tym lepiej. Trafiam nim prosto do celu. Super. Dobrze, można przykrywać bułeczką. O tak! Idealny cheeseburger gotowy. O nie! Mój burger!
Mandy! Dobrze, jestem spokojny? Chociaż nie, co ty narobiłaś?
Czas na degustację, ale te burgery wyglądają jakoś tak dziwnie. Nie byliście w Ameryce? Wiecie w ogóle, jak wygląda burger? Wyjaśnijcie mi to. Dobrze, jeden wygląda w miarę normalnie. Spróbuję. Dobrze, że babcia się postarała. Smakuje mi. Wygrałaś. Ja? Wygrałam? Hurra, dziękuję, wnuczko. Szefie kuchni, spokojnie, następnym razem na pewno wygrasz.